Pani, a beztlenowe kwasy to jak się otrzymuje? Poprzednio, kartka się tutaj zaraz pojawi w narożniku, możesz sobie przypomnieć, jak otrzymuje się kwasy tlenowe, a teraz przechodzimy do kwasów beztlenowych. <clears throat> I zróbmy sobie taki, kwasem beztlenowym jest kwas chlorowodorowy, HCl. On nie ma bezwodnika. Dlaczego? Bo z tej cząsteczki, nieważne ile byśmy ich wzięli, nie wydostaniemy wody, ponieważ nie ma w tej cząsteczce tlenu. Czyli trzeba tu zrobić inaczej. Standardową metodą otrzymywania kwasów beztlenowych jest ich synteza z pierwiastków. A zatem, jak to wygląda? Bierzemy sobie wodór oraz chlor. Pamiętamy o tych dwójeczkach, bo to są gazy. Teraz ważna sprawa i często jest to zapisywane w ten sposób, że tu pojawia się taka mała literka G i ona oznacza gaz. Tak? W wyniku reakcji otrzymujemy coś, co na pierwszy rzut oka może się wydawać upragnionym kwasem. Tak? Tu jeszcze oczywiście dwójeczka, żeby nam się zgadzało po prawej i po lewej, ale tu pojawia się zapis G. G oznacza gaz. Kwasy mają, że tak powiem, jeśli mówimy o jakimś źródle protonów, to one będą ciekłe. Tak? Czyli na razie to, co otrzymaliśmy w formie gazowej, nazywamy chlorowodorem. Tak? Aby udało nam się przejść do kwasu chlorowodorowego, musimy ten otrzymany gaz, czyli ten chlorowodór, jak ja to zawsze mówię, utopić we wodzie. Tak? G, tak, czyli gazowy, rozpuszczamy w wodzie, tak, i otrzymujemy HCl. No mówi pani, po lewej i po prawej HCl? Tak, ale świadczy o tym, że go rozpuściliśmy, zapis AQ, czyli akwa, czyli ciekły, tak? I wtedy już mamy to, co chcieliśmy mieć, czyli kwas chlorowodorowy. Tak? Super, nice, bardzo się cieszymy. Ale czy to jest jedyna metoda otrzymywania kwasów beztlenowych? Oczywiście, że nie. My te kwasy także możemy otrzymać w tej samej reakcji co kwasy tlenowe. Kiedy potraktujemy sól danego kwasu mocniejszym kwasem. I przykładem właśnie jest tutaj też kwas chlorowodorowy, możemy tak otrzymać. I teraz się dowiecie też, dlaczego ten kwas chlorowodorowy ma nazwę kwas solny. Tak? Dobra, czyli Poza pierwotną syntezą możemy tutaj działać na solach, czyli weźmiemy sobie sól kwasu chlorowodorowego, czyli NaCl, i to jest ta nasza kuchenna solniczka, tak, sól, tu zrobimy sól, tak, do niej dodamy kwasu siarkowego 6, który jest kwasem mocniejszym niż kwas chlorowodorowy, tak, no i co nam się tutaj stanie? Nam się stanie to tak, że to tu wyskoczy, tak? I zostanie nam to, co potrzeba, tak? Czyli Na2SO4, tak? Dodać i tutaj, co nam zostało, podkreślę to i to wyleciało, czyli HCl. Tu musimy uzupełnić stronami, tak? Tu dwójeczkę nam brakuje i tu nam brakuje dwójeczka. I to jest druga metoda, czyli wypieranie mocnym kwasem, słabszy kwas, no co jest tutaj, kwas z jego soli. Musimy sobie troszeczkę tego, z jego soli. Takim kwasem, który szczególnie chciałabym zwrócić uwagę, jest kwas cyjanowodorowy, tak? To nie jest kwas beztlenowy z dwóch pierwiastków, tylko z trzech. I jego możemy otrzymać właśnie też z soli. Czyli mamy KCN. Ojej, zeżarłam, <laughs> przepraszam. No, cofamy tu K, jeszcze kawałeczek. KCN to jest cyjanek potasu, tak? To traktujemy mocnym kwasem siarkowym i otrzymamy co? Sól K2SO4, tak? Czyli to i to. I zostanie nam Ten kwas, który chcieliśmy. HCN. Oczywiście uzupełniamy stronami, tutaj dwójeczka i tutaj dwójeczka i nam się zgadza. Super. Czyli znamy teraz tak naprawdę tutaj dwie metody otrzymywania soli, tylko kwasów beztlenowych, tak? Albo bezpośrednia synteza. Tutaj wrócimy, do góry podjedziemy. Bezpośrednia synteza, ale ona jest dwuetapowa, pamiętamy, tak? Czyli najpierw spalanie, potem skąpanie w wodzie, czyli adsorpcja w wodzie. I druga metoda, taka, która może dotyczyć i jednych, i drugich kwasów, to jest wypieranie tych kwasów mocniejszym kwasem z ich soli. Dzięki bardzo. Jak zawsze zapraszam do wspierania kanału i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!